No pewnie widzieliście już wcześniej to koło podobne, pasowe, ale tylko podobne. Dałem tam koledze, bo miałem dużo pracy, mówię, zrób mi koło, to zrobił mi prawie dwie dychy luzu. Dałem mu wzór. To jest sprzęgło od pompy hydraulicznej. No i ono od tej strony wchodzi na silnik. Ja sobie dorobiłem taki sprawdzian, o, żeby suwliwie wchodziło. A on zrobił mi dwie dychy luzu. No to chyba trochę za dużo jak na taką maszynę, która będzie ciągle szarpać. Stety, niestety musiałem wyjąć to koło, żeby zrobić sprawdzian. Ale co zrobiłem? Tutaj mam tą szczękę od uchwytu i tutaj mam taki, widzicie, taką kreseczkę. Widzicie? To jest numer 1 szczęki. To tutaj wchodzi szczęka numer 1, 2 i tak dalej. <clears throat> Często z tego korzystam. Zobaczcie, jeszcze dodatkowo sobie zaznaczyłem markerem. Tu zaznaczyłem sobie też tuszem. No i tutaj też jest zaznaczone, bo jak wyjęłem, to przed wyjęciem to zaznaczyłem. No i później włożyłem i zobaczcie, nie wiem ile, dwie, może trzy setki, ale na koło pasowe i na, jak to się mówi, na paski to jest super. Nie będę szukał, jak to się mówi, niektórzy szukają dziury w całym, ja nie szukam dziury w całym. Trzy setki na pasek klinowy to nie jest dużo. O, zobaczcie, ten nożyk fajny, jeden z klientów nazwał go cudak. No mi też się to podoba nazwa, niech będzie cudak. Tak, zrobiłem sobie tu faskę, tu faskę, wszystkie faski zrobiłem cudakiem i teraz mogę sobie ręką dotykać i nic nie mam ostrego i się nie skaleczę. Także jak robicie koło pasowe, to zawsze lepiej poszukać kawałek wałka, bo to będzie tam w środku mierzone. Tu jeszcze będzie wybranie, bo będę z tamtej strony robił kanał, no to na długości 100 nie potrzeba, jak silnik ma na 60 tylko, także tu na 40 mm będzie wybrane na 40. Tu jest 60, także zostanie 10 mm ścianki i będę butował tylko na 60 mm. No ale biorę się dalej do pracy, także będziecie wiedzieli o takim tym. Ja to zawsze znaczę sobie na szczęce numer 1. No także przyrządy trzeba sobie czasami dorobić samemu.